Witam, zapomniałem w ogóle o tym odcinku, że on taki długi.
Jak to wygląda, żegnam. Siema! Troszeczkę
Se nakopię więcej flintów, żeby móc handlować sobie z wieśniakami.
Kolejny jump, kolejny spanko.
Dobra, cały ten skopany. Czas wyeksplodować sobie pewne łóżko. Robimy sobie tak, to, to, to. Ło, ty jesteś zaraz za ścianą. Słyszę eksplozję. Więc tak, wywalimy se to, to wywalimy, to wywalimy, to wywalimy i to wywalimy, bo to niepotrzebne jest w ogóle.
I gravel się zapadł.
Ile mi zostało? Sześć łóżek mi zostało. Ty masz chyba więcej. Bo ogólnie miałeś więcej łóżek. Nie, no i gravelem na mordę dostałem. No. Uff. Tej gravel co chwilę zasypywuje.
Cztery.
Masz? O, ja też znalazłem netheryt. Jak kopałem sobie tunel, żeby wysadzić łóżko.
Nie, ja nie znalazłem.
A, a ja właśnie znalazłem. A ile? Chyba jeden. Jeden. No i dobra, mam już łącznie cztery.
Myślę, że teraz się spalę. O, dobrze. O. Wybuchy. Nie, no jeny. Gdzie tam...
Zjarałeś się. Co? Aha!
Co?
Ja chciałem zjeść steaka, a użyłem lunety i <laughs> wybuchłem se łóżko. Ja pierdzielę.
Hmm.
To był hit.
A po co ja w ogóle wychodzę z chaty? Przecież ja na chacie mam te wszystkie rzeczy. Patrzcie, to portal.
Dobra, ten kilof sobie odenchantuję. Bo on jest taki dość słaby. Natomiast idę sobie zdobyć jakiś
O nie, słyszę gasta.
ciekawy nowy enchant. O, efficiency. Samo! Aha. Nie no, nie wytrzymię. Ty, wziąłem sobie, nie? Miałem kilof zaklęty na efficiency cztery. Odenchantowałem go, zenchantowałem i dostałem efficiency cztery.
Trzeba coś poradzić innego. Efficiency trzy to jest kpina.
On nie wydropił perły, te, perły ten Enderman.
Pełry. Do craft ma, ile masz łóżek?
O, dużo. Mam jeszcze trzy, sześć, dziesięć.
Dobra, już mam łącznie piętnaście nederytu z tymi łącznie co mam na chacie. Ja se muszę dokraftować trochę łóżek, bo tu wszystkie wziąłeś, wszystkie. Dobra, dokraftuję sobie dziesięć łóżek jeszcze.
Regeneruję P.
Cyk. Cyk. To odłożymy. Tego cilofa też odłożymy, bo pociulon nam. I jeszcze. Wiesz co zrobię? Wykopię nam takie zejść, taką, taki tunel na jedną kratkę na, do samego bedrocka koło portalu zaraz. A na dole położę tą lianę netherową.
No. Ale dobry pomysł.
I wtedy będzie można się tam wpierdzielić po prostu tak na pałę na sam dół.
Gdzie jesteś, Endermaninku? O, pół serduszko.
Jeden? Nieźle.
O.
Ale w ogóle to, ten tekst ci pisze, że zostaje zabity przez jakiś tam intencjonalny coś tam, coś tam. Dobra, zrobimy tak, tu będzie to wejście.
Dobra.
Serio?
<laughs>
No ale no panowie, no co tam się odwala?
Chodź tu, Endermanie.
To jest jakiś szczyt. Co tam się dzieje. Dobra, muszę tam zejść.
No dobra. Mm. Dobra, robimy tak, ale resztę mamy przy
No i jeszcze gast.
w tym odcinku jeszcze bo to nie koniec. O, widzę tego Maxa.
Dwa. Chyba są. Tutaj tyle to nastawiał Blackstone'u.
Gdzie ten gast jest?
Bo we mnie strzela.
Aha. A, widzę gościa. Zestrzelę go z łuku. Ale trafiłem ją. O, w dwa strzały z rzędu trafiłem. Jesteś mi wdzięczny?
Nie.
Jesteś mi wdzięczny?
<laughs> Jesteś?
No i wrąbałem się do lawy, nie? Ty, jak najpierw spadłem, to potem jeszcze się wrąbałem do lawy. Co tam się dzieje? Ja pierdzielę.
Nie no.
Dobra, a mi... Po prostu jestem zdenerwiwiony.
Gdzie jesteś? Ja jestem w portalu.
Ja też jestem.
Wszedłem. O, ty tam jesteś.
Chodź, może pójdziemy w nowe miejsce, takie pewne. To jest bliżej chyba trochę. Łatwiej się tam dostać.
Tutaj? Aha.
Mamy... Nie chciałem go wykopać, tylko chciałem po prostu, żeby nie było tu ognia. Dobra, idziesz za mną? Tutaj nie spadnij tylko.
No.
Tutaj trzeba uważać na takie dziury na jedną kratkę. Bo próbowałem się wkopać. A jedyne co w ten sposób osiągnąłem, to właśnie jest tutaj o to. Wrąbałem się do lawy. Chociaż poczekaj, czekaj, a jakbym zrobił tak? A, tam nic nie ma. Nieważne. Dobra, gdzie ty jesteś?
Tutaj. A, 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 a. Tutaj się wkopywałem, tu. Widzisz mój nick? Tu.
Jesteś, no to co?
Obok ciebie. Ja się tam wkopuję. A. E, aha. Ja już tutaj byłem i coś tutaj chyba rozwalaliśmy.
To ja tutaj byłem. Po prostu wystarczy, Piotrek, znaleźć, wykopać sobie pewien tunel. Nie kop się głębiej, nie. Tam nie będzie.
Już
Tutaj nawet zombie pigman nam wpadł. Dobra, ja tutaj idę tunelem. Który to jest poziom? piętnasty. Ale dziesięć minut odcinka, żegnam w odcinku.